Komunikacja niewerbalna. Elementy komunikacji niewerbalnej. Komunikacja niewerbalna towarzyszy człowiekowi od zarania dziejów, poprzedzając rozwój języka. Obejmuje m.in. gestykulację, mimikę, pozycję ciała, dystans fizyczny, kontakt wzrokowy oraz dotyk. Gestykulacja to ruchy rąk, dłoni, palców, głowy i tułowia. Często wykonujemy je nieświadomie, na przykład podkreślając wypowiedź. Niektóre gesty mogą zastępować słowa, jak kciuk uniesiony w górę, oznaczający aprobatę. Warto pamiętać, że ich znaczenie zależy od kultury. Gest uznawany za przyjazny w jednym kraju może być obraźliwy w innym. Mimika. Twarz odzwierciedla emocje poprzez ruchy oczu, ust, czoła itp. Uśmiech sygnalizuje radość, a opuszczone kąciki ust smutek. Pozycja ciała, sposób poruszania się i układ ciała przekazują informacje o człowieku. Poziom napięcia mięśni oraz otwartość lub zamkniętość postawy mogą sugerować pewność siebie lub niepewność. Osoba zajmująca więcej przestrzeni może być odbierana jako dominująca. Dystans fizyczny. Odległość między rozmówcami odzwierciedla ich relacje. Wyróżnia się cztery strefy. Intymna, do 4 cm, zarezerwowana dla bliskich osób. Osobista, 4 cm, metr, dla znajomych. Społeczna, 1-2 metry, 4 metry, stosowana w kontaktach formalnych. Publiczna, powyżej 4 metr, na przykład podczas wykładów. Wielkość stref zależy od osobistych preferencji i kultury. Kontakt wzrokowy. Spojrzenia mogą sygnalizować emocje, intymność lub dominację. Osoby pewne siebie często utrzymują kontakt wzrokowy, natomiast osoby uległe mogą go unikać. Dobry słuchacz patrzy na rozmówcę, sygnalizując w ten sposób zainteresowanie. Kontakt fizyczny. Dotyk buduje relacje, od poklepania po ramieniu po uścisk dłoni. Jego forma i intensywność zależą od kultury i sytuacji. Funkcje komunikacji niewerbalnej. Komunikacja niewerbalna pełni wiele funkcji i jest nierozerwalnie związana z komunikacją werbalną. Knapp wyróżnia pięć jej głównych ról. Powtarzanie. Gesty odzwierciedlają wypowiedzi, np. kiwanie głową na tak. Zaprzeczanie. Sygnały niewerbalne mogą przeczyć słowom, np. ironiczny ton głosu. Substytucja. Niektóre gesty zastępują słowa, np. skinienie głową na powitanie. Uzupełnianie. Mimika czy ton głosu nadają kontekst wypowiedzi. Regulowanie konwersacji. Gesty wskazują, kto ma mówić lub kończyć wypowiedź. Komunikacja niewerbalna odgrywa kluczową rolę w relacjach międzyludzkich, wpływając na sposób odbioru i interpretacji przekazywanych treści.